Synu, pozwól, aby moja miłość i ochrona ogarnęły Ciebie i Twoich bliskich. Nie jesteś tutaj przypadkiem. To nie przypadek, że ten film pojawił się na Twojej drodze właśnie dzisiaj. Każdy szczegół Twojego dnia został starannie ułożony przeze mnie, abyś w tej właśnie chwili usłyszał mój głos. Mam Ci coś bardzo ważnego do powiedzenia i musisz uważnie słuchać, bo to jest pilne. Zignorowanie tego teraz może kosztować Cię głęboki żal. To, co zamierzam Ci objawić, ma moc całkowicie odmienić Twoje życie. Widzę troski, które ściskają Twoje serce, a codzienna presja odbiera Ci nawet oddech. Ale chcę, żebyś wiedział, znam Cię głęboko. Znam każdą bitwę, którą toczysz w ciszy, te wszystkie wątpliwości, które zalewają Twoje myśli, gdy jesteś sam, te łzy, które przełknąłeś, by nikt ich nie zauważył. Jestem tutaj, aby zdjąć ten ciężar z Twoich ramion. Dziś chcę, żebyś wiedział, że nic z tego, co czujesz, nie umyka mojej uwadze. Prosiłeś o znak. Coś, co pokaże, że nie jestem daleko. Że nadal mi zależy. Że wciąż słyszę. Ta wiadomość jest moją odpowiedzią dla Ciebie. To nie przypadek, że te słowa dotarły do Ciebie właśnie teraz. Prosiłeś i oto jestem. Wiem, że czasami wydaje się, że zamilkłem. Że Twoje modlitwy wzlatują i znikają bez odpowiedzi. Ale chcę, żebyś zrozumiał jedno, nawet gdy nie czujesz mojej obecności, ja działam. Nawet gdy wydaje się, że nie widzę Twojego bólu, liczę każdą Twoją łzę. Pamiętasz ten dzień, kiedy prawie się poddałeś? Kiedy ciężar był zbyt wielki? To była moja dłoń, która cię wtedy podtrzymała, nawet jeśli tego nie zauważyłeś. To moja miłość postawiła na twojej drodze osobę, która powiedziała dokładnie to, co musiałeś usłyszeć. Nie musisz być silny cały czas. Nie musisz udawać, że wszystko jest w porządku, kiedy nie jest. Znam cię całkowicie, twoje lęki, twoje błędy, twoje wątpliwości, a mimo to moja miłość do ciebie ani trochę się nie zmniejsza. Każda bezsenna noc, każde pytanie bez odpowiedzi, każda chwila desperacji. Widzę to wszystko. I jestem tutaj. Nie jako odległy obserwator, ale jako ktoś, kto odczuwa twój ból jak swój własny. Pamiętasz tę desperacką modlitwę, którą wypowiedziałeś dwa tygodnie temu? Tę, którą ledwo udało ci się ubrać w słowa? Zrozumiałem każde uczucie, które za nią stało. Każdą niewypowiedzianą nadzieję. Każdy nieprzyznany lęk. Wiem, że czekasz. Że zastanawiasz się, czy coś się w końcu zmieni. Czy przyjdzie świt po tej długiej nocy? Mogę ci to obiecać, przyjdzie.
Może nie tak, jak sobie wyobrażasz. Może nie wtedy, gdy tego pragniesz. Ale przyjdzie. Nie jesteś sam w tej walce. Nawet jeśli wydaje się, że nikt cię nie rozumie, ja rozumiem. Nawet gdy czujesz się niewidzialny dla świata, nigdy nie jesteś niewidzialny dla mnie. Ten sen, który nosisz w sercu? To ja go tam umieściłem. Ta nadzieja, która nie chce umrzeć nawet w najciemniejsze dni? To mój głos przypominający ci, że to jeszcze nie koniec. Wiem, że masz wątpliwości. Że czasami zastanawiasz się, czy naprawdę tu jestem. Czy naprawdę mi zależy. To normalne, że pytasz, gdy ból jest wielki, a odpowiedzi wydają się odległe. Ale chcę, żebyś wiedział, twoje wątpliwości mnie nie odstraszają. Twoja złość mnie nie przeraża. Twoje zmęczenie mnie nie zawodzi. Jestem z tobą w chwilach rozbicia. W bezsennych nocach. W dniach, gdy ledwo jesteś w stanie wstać z łóżka. Jestem z tobą, gdy się uśmiechasz i gdy płaczesz. Gdy masz wiarę i gdy wątpisz. Ten trudny czas, przez który teraz przechodzisz, to nie koniec twojej historii. To tylko rozdział. I obiecuję, że następne rozdziały przyniosą uzdrowienie, odnowę i radość, której teraz nawet sobie nie wyobrażasz. Nie poddawaj się. Nie myśl, że odszedłem tylko dlatego, że burza jeszcze nie minęła. Jestem w niej razem z tobą, trzymam cię, gdy fale są zbyt wysokie. Wiem, że masz dość czekania. Wiem, że czasami wydaje się, że nigdy nie będzie lepiej. Ale zaufaj mi, gdy mówię, tworzę coś nowego. Coś pięknego. Coś, co sprawi, że cały ten ból nabierze sensu. Jesteś kochany. Głęboko kochany. Nie za to, co robisz. Nie za to, co osiągasz. Nie za to, jak silny potrafisz być. Kocham cię po prostu dlatego, że jesteś mój. Napisz w komentarzu, Bóg zawsze się mną opiekuje. Właśnie teraz, gdy słuchasz tych słów, wysyłam moich aniołów do twojego domu. W tej dokładnej chwili wchodzą przez twoje drzwi, przechodzą przez korytarz, odwiedzają każdy pokój. Nie musisz ich widzieć, nie przyszli, by być widziani oczami, lecz by być odczuwani sercem. Dotykają ścian, przy których toczyły się liczne kłótnie. Przechodzą przez drzwi, które zatrzaskiwały się w gniewie. Błogosławią miejsca, gdzie spadały łzy. Każdy zakątek twojego domu jest teraz otulony moją obecnością. Czy to czujesz? Tę lekkość, która zaczyna cię ogarniać? Ten pokój, który pojawia się jakby znikąd? To nie wyobraźnia. To moja obecność przemieniająca powietrze, którym oddychasz w tym domu. Wiem, że ten dom widział trudne dni. Znam twarde słowa, które tu padły, ciężkie milczenie, noce, gdy sen nie przychodził, bo serce było niespokojne. Ale dziś przynoszę nową atmosferę do tego miejsca.
Tam, gdzie była napięta atmosfera, przynoszę spokój. Gdzie było zimno, przynoszę ciepło. Gdzie była oddalenie, buduję bliskość. Moja obecność zmienia duchowy klimat Twojego domu właśnie teraz, gdy to czytasz. Widziałem wszystko, co zrobiłeś. Tę kawę, którą przygotowałeś mimo zmęczenia. To życzliwe słowo, które wybrałeś, choć mogłeś krzyczeć. Tę chwilę, gdy przebaczyłeś, choć nikt nie prosił o przebaczenie. Tamtą noc, gdy płakałeś w samotności, by nikogo nie martwić. Widziałem, gdy ugryzłeś się w język, zamiast odpowiedzieć ostro. Widziałem, jak się uśmiechałeś, choć serce bolało. Widziałem, jak oddałeś ostatni kawałek, wybrałeś mniejszą część, zrezygnowałeś z wygody. Widziałem, jak troszczyłeś się o wszystkich, choć nikt nie troszczył się o ciebie. Inni mogą nie zauważyć tych małych aktów miłości. Mogą uznać je za coś nieistotnego. Ale dla mnie to skarby. Dowody piękna, które umieściłem w tobie i które nadal świeci, nawet gdy wszystko wokół wydaje się ciemne. Wiem, że czasem pytasz, czy to wszystko ma sens. Czy ten cały wysiłek, by zachować pokój, być życzliwym, kochać bez wzajemności, czy to naprawdę ma znaczenie? Pozwól, że powiem ci z całą pewnością, ma. Każdy gest miłości, który wykonujesz, rozbrzmiewa w wieczności. Nic z tego nie jest zmarnowane. Nic nie zostaje niezauważone. A dziś chcę, byś wiedział, że coś niezwykłego wydarzy się w twoim domu. Nie mówię o jutrze, ani o przyszłym tygodniu. Mówię o dzisiaj. Odwiedzam twój dom w wyjątkowy sposób, a moja wizyta zawsze przynosi zmiany. Ten związek, który wydawał się nie do naprawienia? Dziś go dotykam. Ta ciężka atmosfera, której nie dało się zmienić? Teraz dmucham na nią moim wiatrem. Ta sytuacja, która odbierała ci sen? Właśnie teraz nad nią pracuję. Zauważysz to. Może to będzie inne spojrzenie kogoś, kto z tobą mieszka. Może rozmowa popłynie swobodnie, jak dawno się nie zdarzyło. Może poczujesz spokój, wchodząc do pokoju, który zwykle napinał twoje ciało. Może to będzie niespodziewany uścisk, przeprosiny, na które już nie czekałeś, wspólny śmiech po tak długim czasie. Twój dom już nie będzie taki sam po mojej dzisiejszej wizycie. Odnawiam to, co było złamane. Odświeżam to, co było zużyte. Wnoszę życie tam, gdzie panowała martwota. Aniołowie, których wysłałem, działają teraz. Usuwają duchowe ciężary, które ciążyły na twojej rodzinie. Zrywają negatywne cykle, które się powtarzały. Oddalają wpływy, które nie powinny tu być. Przygotowują drogę, by moja obecność mogła wypełnić każdy kąt. A ty? Jesteś centralną częścią tego działania. Wybrałem ciebie jako mój punkt kontaktowy w tym domu. To przez twoje otwarte serce wchodzę.
To przez Twoje ręce dotykam. To przez Twoje słowa przemawiam. Nie martw się, jeśli nie czujesz się gotowy albo godny. Nie wybrałem Cię ze względu na Twoją doskonałość, ale z powodu Twojego gotowego serca. Nie potrzebuję Twojej perfekcji, potrzebuję tylko, byś był otwarty, abym mógł działać przez Ciebie. Napisz w komentarzach, mój dom jest dziś błogosławiony przez Boga. Teraz chcę z Tobą porozmawiać o czymś, co dzieje się w Twoim życiu. To uczucie ciężaru, które czujesz zaraz po przebudzeniu. Te myśli, które zdają się Cię prześladować bez wyraźnego powodu. Ten smutek, który pojawia się nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się być w porządku. Ten lęk, który nie ma sensu, ale nie chce odejść. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego wciąż to czujesz, nawet gdy tak bardzo starasz się tego pozbyć. Widzę, jak walczysz. Widzę, jak próbujesz myśleć pozytywnie, iść naprzód, wierzyć, że będzie lepiej. Ale wygląda na to, że coś zawsze cię cofa, jakby niewidzialne liny trzymały cię w tych złych uczuciach. Chcę, żebyś dzisiaj zrozumiał jedno, nie każde cierpienie pochodzi tylko z twojego umysłu lub z okoliczności życiowych. Toczą się bitwy w świecie duchowym, które wpływają na to, co czujesz i myślisz. Są ataki wymierzone bezpośrednio w ciebie, byś pozostał uwięziony, zagubiony, smutny i przestraszony. Wróg zna twój potencjał. Wie, jaką masz siłę, gdy jesteś wolny. Dlatego robi wszystko, by trzymać te niewidzialne łańcuchy wokół twojego serca i umysłu. Posługuje się myślami takimi jak: nigdy ci się nie uda, nikt się tobą naprawdę nie przejmuje, to nigdy się nie zmieni, jesteś sam w tej walce. Te myśli nie są twoje. To nasiona zasiane, byś pozostał w niewoli. To kłamstwa powtarzane tyle razy, że zaczęły brzmieć jak prawda. To ciężary na twoich barkach, których nie powinieneś dźwigać. Ale dziś łamię te łańcuchy. Zrywam każdy z nich. Wchodzę w te zakamarki twojego umysłu, gdzie wróg zbudował twierdzę i burzę każdą ścianę. Usuwam korzenie tych destrukcyjnych myśli, zasianych tak dawno, że nawet nie pamiętasz, kiedy się zaczęły. Ten lęk, który pojawia się znikąd. Teraz odcinam jego korzenie. Ta niepewność, która każe ci wątpić w każdą decyzję? Łamię jej wpływ na ciebie. Ten smutek, który wydaje się nie mieć końca? Przynoszę światło, które rozprasza tę ciemność. Nie zostałeś stworzony, by żyć w łańcuchach. Nie po to, by nosić ten ciężar. Twój umysł powinien być miejscem pokoju, a nie polem nieustannej bitwy. Twoje myśli powinny cię podnosić, a nie niszczyć. Twoje uczucia powinny płynąć swobodnie, a nie być uwięzione w cyklach bólu. Widzę, jak próbowałeś walczyć sam. Jak szukałeś siły w sobie.
Jak próbowałeś zrozumieć, co się dzieje. Ale niektórych bitew nie da się wygrać samą wolą. Niektórzy wrogowie są duchowi i wymagają duchowej broni. Dlatego właśnie teraz interweniuję. Wysyłam moje światło w najciemniejsze zakamarki twojego umysłu. Mówię, pokój tam, gdzie była burza. Przynoszę prawdę tam, gdzie były kłamstwa. Wprowadzam porządek tam, gdzie panował chaos. Te myśli, które budziły cię w środku nocy. Te lęki, które przyspieszały twoje serce bez powodu. To uczucie, że coś złego się wydarzy, nawet gdy wszystko jest dobrze, wszystko to właśnie teraz zostaje złamane. Odcinam te sznury, które łączyły twój umysł z negatywnym wpływem. Zauważ, jak twój oddech staje się lżejszy, gdy słuchasz tych słów. Poczuj, jak coś zostaje zdjęte z twoich barków. Zobacz, jak twój umysł zaczyna się rozjaśniać. To nie przypadek. To moja moc działająca w tobie w tej właśnie chwili. W najbliższych dniach zauważysz różnicę. Myśli, które wcześniej cię dręczyły, po prostu przestaną się pojawiać. Lęki, które wydawały się tak realne, zaczną tracić swoją siłę. Ta ciemna chmura, która zdawała się wszędzie za tobą podążać, rozproszy się. Twój umysł zostaje uwolniony. Twój duch zostaje odnowiony. Twoja dusza zostaje uzdrowiona. Nie dlatego, że na to zasłużyłeś, ale dlatego, że postanowiłem zerwać te kajdany, które wróg na ciebie nałożył. On nie ma już władzy nad twoimi myślami. Nie ma już wpływu na twoje emocje. Nie ma już kontroli nad twoimi marzeniami. Ogłaszam wolność nad każdą częścią twojego istnienia. Te ataki paniki tracą teraz swoją siłę. Ta depresja, która wydawała się nie mieć końca? Wprowadzam do niej światło. Te destrukcyjne myśli, które pojawiały się bez twojej woli? Usuwam ich korzenie. To uzależnienie, które wydawało się niemożliwe do pokonania? Zrywam jego łańcuchy. To nie jest tylko piękne przesłanie, które ma sprawić, że poczujesz się lepiej przez kilka godzin. To deklaracja wojny przeciwko siłom duchowym, które atakowały twój umysł. To boski dekret wyzwolenia, który zaczyna działać w momencie, gdy przyjmujesz te słowa. Nie musisz w pełni rozumieć, jak to działa. Nie musisz widzieć, aby uwierzyć. Wystarczy, że pozwolisz mi działać, że pozwolisz mi wejść w miejsca, które potrzebują uzdrowienia, że pozwolisz mi usunąć to, co nie powinno tam być. Twój umysł jest polem bitwy, ale wojna już została wygrana. Wróg może wydawać się silny, ale moja moc jest większa. Łańcuchy mogą wydawać się trwałe, ale moje słowo łamie je, jakby były z papieru. Od dzisiaj zaczniesz zauważać różnice. Zauważysz jaśniejsze myśli. Poczujesz lżejsze emocje.
Doświadczysz pokoju, który nie ma sensu w obliczu okoliczności. To dopiero początek Twojego wyzwolenia. Nie bój się, gdy wróg spróbuje wrócić. Spróbuje. Będzie próbował przekonać Cię, że nic się nie zmieniło, że nadal jesteś uwięziony, że to wyzwolenie nie jest prawdziwe. Ale on jest ojcem kłamstwa. Nie słuchaj jego słów. Napisz w komentarzach, moje myśli są dziś wyzwalane. Pukałeś do drzwi, które się nie otwierają. Czekałeś przed ścieżkami, które wydają się zawsze zablokowane. Patrzyłeś na możliwości, które wydawały się istnieć dla wszystkich, oprócz ciebie. Wiem, jak to boli. Wiem, jak to męczy. Wiem, jak to sprawia, że zastanawiasz się, czy kiedykolwiek coś się zmieni. Dziś otwieram drzwi, które były zamknięte w twoim życiu. Te same, do których już przestałeś pukać. Te, na które już nawet nie patrzysz, bo zbyt boli pamiętać, że są zamknięte. Obracam klucze, usuwam zamki, popycham to, co blokowało twoją drogę. Pamiętasz ten sen, który trzymałeś głęboko w sercu? Ten, o którym już nikomu nie mówisz, bo słyszałeś tyle razy nie, że nauczyłeś się zadowalać się mniejszym. Tchnę w niego życie na nowo. Tworzę ścieżkę tam, gdzie jej nie było. Otwieram drzwi tam, gdzie była tylko ściana. Myślałeś, że to koniec? Gdy ta okazja przepadła, gdy ten związek się zakończył, gdy ten projekt się nie powiódł, gdy ta nadzieja umarła. Myślałeś, że to był koniec historii. Ale ja działam w sposób, którego nie możesz sobie wyobrazić. To, co wydawało się końcem, było tylko przecinkiem. To, co wydawało się zamkniętymi drzwiami, było tylko przekierowaniem do czegoś lepszego. Teraz czynię wszystko nowe w twoim życiu. Przynoszę możliwości, o które nawet nie marzyłeś prosić. Otwieram drzwi, o których nawet nie wiedziałeś, że istnieją. Łączę cię z ludźmi, którzy przyniosą klucze do kolejnych etapów twojego życia. To pojednanie, które wydawało się niemożliwe? Pracuję teraz nad sercem tej drugiej osoby. Ta praca, która wydawała się poza twoim zasięgiem. Rozmawiam z tymi, którzy podejmują decyzje. To uzdrowienie, którego lekarze powiedzieli, że nie nadejdzie? Moje drogi są wyższe niż ich. Ten dług, który wydawał się, że nigdy nie zostanie spłacony? Pomnażam zasoby, o których nawet nie wiesz, że są w drodze. Patrzyłeś na zamknięte drzwi tak długo, że zapomniałeś spojrzeć na mnie, tego, który trzyma wszystkie klucze. Skupiłeś się na barierach tak długo, że zapomniałeś, kto potrafi przenosić góry. Słuchałeś tylu nie od świata, że zapomniałeś, iż moje tak ma ostatnie słowo. Te drzwi nie tylko się otwierają, one są wyrywane z zawiasów. One już nigdy się nie zamkną.
Wróg próbował cię zatrzymać, ograniczyć, odizolować, zablokować. Budował mury, stawiał przeszkody, tworzył objazdy. Ale zapomniał, z kim ma do czynienia. Zapomniał, że kiedy ja decyduję się otworzyć drzwi, nic nie może ich zamknąć. Zaczniesz to widzieć. W nadchodzących dniach, w nadchodzących tygodniach. Niespodziewane zaproszenia. Okazje, które pojawią się znikąd. Ludzie, którzy pojawią się w twoim życiu, przynosząc dokładnie to, czego potrzebujesz. Zasoby, które wyłonią się z miejsc, o których nawet nie śniłeś. Drzwi, tyle drzwi, otwierające się jedno po drugim. Nie tylko otwieram drzwi, zmieniam atmosferę wokół ciebie. Tam, gdzie była odrzucenie, przynoszę przychylność. Tam, gdzie była bieda, przynoszę obfitość. Tam, gdzie był chaos, przynoszę klarowność. Tam, gdzie były opóźnienia, przynoszę spełnienie. Wiem, że prawie zrezygnowałeś z niektórych obietnic. Wiem, że zacząłeś myśleć, że może się pomyliłeś, że może te marzenia wcale nie były dla ciebie. Wiem, że czekanie było długie, że łez było wiele, że twoja wiara została wystawiona na próbę bardziej, niż myślałeś, że potrafisz znieść. Ale chcę, żebyś wiedział, nie zapomniałem o żadnej obietnicy, którą ci dałem. Nie zignorowałem żadnej modlitwy, którą do mnie wypowiedziałeś. Nie straciłem z oczu żadnego pragnienia, które masz w sercu. Wszystko było przygotowywane. Wszystkie elementy były ustawiane na właściwe miejsca. Wszyscy odpowiedni ludzie byli ustawiani na pozycję. Cały potrzebny czas był wypełniany. A teraz nadeszła pora. Pora na otwarte drzwi. Pora na wolne ścieżki. Pora na upadek barier. Pora na spełnione obietnice. Pora na zrealizowane marzenia. Pora na tak, po tylu nie. Pora na żniwo po tak wielu zasiewach w łzach. Nie będziesz musiał się siłować. Nie będziesz musiał pchać. Nie będziesz musiał walić pięściami, aż zaczną krwawić. Drzwi, które otwieram, poruszą się łagodnie przed tobą. Będziesz wiedział, że to ja, bo nie będzie w tym walki. Pojawi się uczucie, w końcu, jakby wszystko zaczęło się układać dokładnie tak, jak powinno. Ten interes, który się nie powiódł? To dlatego, że miałem dla ciebie coś większego. Ten związek, który się zakończył? To dlatego, że mam dla ciebie kogoś, kto pokocha cię we właściwy sposób. Ta zmiana, która nie nastąpiła? To dlatego, że przygotowywałem dla ciebie lepsze miejsce.
To uzdrowienie, które długo nie nadchodziło? To dlatego, że pracowałem nad czymś głębszym niż tylko objawy. Wkraczasz właśnie w sezon, jak to się w ogóle wydarzyło? W sezon, nigdy bym nie pomyślał, że będzie właśnie tak. W sezon, to lepsze, niż marzyłem. W sezon, to musiał być Bóg. Te otwarte drzwi zaskoczą cię nie tylko dlatego, że się otworzyły, ale przez to, co znajduje się po ich drugiej stronie. Nie patrz już na to, co jest zamknięte. Nie stój już dłużej przed murami. Nie pukaj w miejsca, do których już uderzałeś tysiąc razy. Spójrz na mnie. Podążaj za moim głosem. Prowadzę cię nową drogą. Pokazuję ci drzwi, o których nawet nie wiedziałeś, że istnieją. To, co wyglądało na koniec, będzie tylko początkiem. To, co wydawało się stratą, okaże się przygotowaniem do większego zysku. To, co wyglądało na objazd, stanie się bezpośrednią ścieżką do twojego przeznaczenia. To, co wyglądało na opóźnienie, będzie doskonałą ochroną w idealnym czasie. Drzwi otwierają się właśnie teraz. Podnieś oczy. Wyciągnij ręce. Zrób krok. Wejdź. To, co czeka na ciebie po drugiej stronie, jest więcej niż to, o co prosiłeś, więcej niż sobie wyobrażałeś, więcej niż marzyłeś, że jest możliwe. Napisz w komentarzach, Bóg otwiera dziś przede mną drzwi, które były zamknięte. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, udostępnij ją komuś, kto potrzebuje usłyszeć słowo pocieszenia i pokoju. Zasubskrybuj, aby nadal otrzymywać słowa wiary i nadziei, które pragnę wysyłać prosto do twojego serca. I zanim pójdziesz, spójrz teraz na swój ekran. Widzisz ten film, który się pojawia? Nie ignoruj go. Kliknij i obejrzyj do końca. Przygotowałem tam kolejne specjalne przesłanie, które uzupełnia to, co właśnie przeczytałeś. To druga część tej Bożej odpowiedzi z konkretnymi wskazówkami na ten nowy czas otwartych drzwi w Twoim życiu.